Tadeusz, co tutaj hodowcy w swoim klubie i w tym innym klubie w Los Angeles, czy co mówią, czy już dyskutują na temat naszych gołębi
No jeszcze na początek chciałem dodać to, że jak szukałem gołębi, to po prostu przekonałem się bardzo szybko, że te, które tu latały i dostawały te różne lekarstwa i chemiczne, z tych ptaków wiele nie pozostawało.
nabytych tu u nas?
Tydzień między lotami jest tylko. Wracają w niedzielę, poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, pakowanie na następny.
Nie zdążyły się odbudować.
Nie zdążyły się odbudować. Zauważyłem, że ci hodowcy tracili bardzo dużo. Jeden kolega stracił 101 ptaków na jednym locie. W poniedziałek dał im jakieś tam zapobiegawcze lekarstwa. Nie doszły do siebie do końca tygodnia. To stosowali. Ja szukałem ptaków, które dowiedziałem się, czytając różne literatury, że to nie, po prostu nie jest dobre.
Nie jest droga do sukcesu.
Nie droga do sukcesu. Szukałem ptaków i pytałem się, gdzie i kto ma ptaki na naturalnych środkach chowane. Taki słynny hodowca tutaj w Stanach powiedział, ten co wie najmniej o lekarstwach, ma najlepsze ptaki. I do tego chciałem dojść i właśnie odszukałem hodowlę Kulbacki, a akurat tak trafiłem.
I tak doszłaś do nas.
Naturalne środki, naturalne leczenie. To jest leczenie zapobiegawcze, na cierpliwość musi być, na dłuższą metę, ale wcześnie, zanim zachorują, od maleństw, zanim się urodzą.
Trzeba to robić wcześniej, zanim zachorują.
Rodzice muszą być już kierowani na tą naturalną drogę. I teraz jak rozmawialiśmy przez telefon z Andreas czy z Przemykiem, dowiedziałem się bardzo dużo, że właśnie na naturalnych środkach hodują te ptaki. Jak ptaki przyszły tu do mnie, do Kalifornii, do kwarantanny i odbierałem ich po kwarantannie, weterynarz przyszedł i mówi, jakie piękne ptaki dostaję z różnych krajów, są, ale mówi, te ptaki naprawdę wyróżniają się, gdzie i co. Pytał się, skąd mam je i mówi, że ten, który ci przysłał, to zna się na hodowli, zna się na ptakach i jaką metodę stosuje. Ja mówię, że no tyle tylko mogę powiedzieć, że Chowane są na naturalnych środkach. Warzywa, zioła i teraz nawet przeszły taką bardzo, nie tyle kwarantannę, ale mieliśmy niesamowite pożary w naszych okolicach. Prawie żeśmy stracili dom i gołębnik, i gołębie. Było bardzo dużo zanieczyszczeń tydzień temu, dymy i wszystko.
Tydzień temu, nie?
I ja już odkąd kontakt miałem z Andreas, stosowałem te zioła, stosowałem ten płyn gołębiom i były tak uodpornione, że przebyły tą tragedię bardzo mocno. Dzisiaj już latały i tak widzę, tak jakby nigdy nic nie było. Także przekonałem się stuprocentowo, że te naturalne środki, zioła, warzywa, warto dać, warto dać.
Co?
Lekarstwa są bardzo drogie u nas. Można wydać na stado 30 czy 60 ptaków kilkaset dolarów na jakieś tam lekarstwa zapobiegawcze i potem się okazuje, że zły środek, że choroba nie została dokładnie określona, zwalczona i coś innego dolega i znowuż i to się ciągnie.
Zwalczona. I takie koło zamknięte, nie?
Jak się już da coś takiego ptakom, to już później niszczy.
Niszczy się im te dobre rzeczy.
I z tego ptaka już jest trudno coś osiągnąć. Także od początku bałem się, ale od początku miałem wylęgi, swoje ptaki i teraz sprowadziłem nowych od hodowli Kulbacki i wiem, że jestem na dobrym już,
Na dobrej drodze.
na dobrej drodze. Mam materiał już na przyszłość, zdrowy i mocny.
Wiem też od ciebie, że twoi hodowcy byli na moich stronach. Jak im poinformowałeś, to
O tak, dostaję telefony i nawet bardzo przypadkowo pojawił się człowiek z Chin. Zainteresował się bardzo tym też.
Chińczyk też, tak?
Chińczyk, tak. A tu z Chicago, z Minnesoty, z Los Angeles bardzo dużo zainteresowanych. Jak tylko wspomniałem nazwisko i ptaki, to już nie dają spokoju.
Widocznie wchodzą na moje strony
Wchodzą na wasze strony i czytają.
i wiedzą, się dowiedzieli, że te gołębie są już tutaj w Kalifornii.
Tak, dlatego, że metody, które stosujecie, są dobre i trzeba o tym mieć trochę wiedzy, bo tak trzeba wiedzieć, jakie środki, jak i ja uważam, że słyszałem też, że Że udzielacie tych chętnie bardzo informacji, tylko po prostu dla tych, którzy tak, jest sprawa jasna.
No zawsze zostawiamy to dla tych, kto ma od nas gołębie, nie? To tak trochę zrozumienia też zawsze proszę tych hodowców, żeby mieli tyle zrozumienia, że zostawiam to
No bo to te wszystkie konkursy to jest kompetycja. I w kompetycji jest tak, że każdy chce być najlepszy i trzyma w tajemnicy środki, jakie tutaj nawet nie zdradzają środków, jakie dają i co dają gołębiom, żeby byłyby mocne.
tajemnicy. Ja też tym hodowcom, co mają ode mnie gołębie i to przekazuję im to i jeszcze dzwonię na mój koszt, ale też zawsze im przypominam i proszę, żeby tego nie rozpowiadali dalej, nie. Zawsze im mówię, że co robisz z żoną i z gołębiami, to się nikomu nie mówi. Ale dla tych, kto od nas ma gołębie, to dobrze wiesz, że nie mamy tajemnic. Tak było też i z tobą.
Tak, tak. No ja nawet byłem taki szczęściarz, że wcześniej dowiedziałem się o metodach, zanim gołębie <laughs> zakupiłem.
No tak, bo ty byłeś daleko od nas.
Bo już chciałem daleko, już chciałem, już byłem w trakcie konkursów i chciałem poprawić te osiągi.
Od nas. Bo masz parę gołębi, parę sztuk, nie?
Mam, tak, i przekonałem się bardzo szybko, że jednak
Ja je miałem też w ręku i są śliskie, śliskie, zdrowe, witalne, nie?
tak, tak.
To było widać.
Jak przywoziłem na konkursy, to pytali się po cichu między sobą, a musimy się dowiedzieć, co on daje tym gołębiom, że takie ładne.
Po prostu ci starzy hodowcy brali do ręki przy wkładaniu do kabiny na loty.
Tak. No mam hodowców w naszym klubie, którzy od 30-40 lat już się chwalą, że mają ptaki i osiągi. Ja dopiero pierwsze konkursy i zdobyłem 3 dyplomy. Pierwsze, drugie i trzecie <laughs> miejsce.
Wiem też, że zanim powiedziałeś im, że sprowadziłeś od nas gołębie, to one już wcześniej
Podejrzewali, już wiedzieli, bo wchodzili na twoją stronę i widzieli, że ptaki idą do Kalifornii.
idą do Kalifornii, do Krzanowskiego, nie? To skojarzyli to.
Tak.
Co skojarzyli.
Także nie widzę wielkich trudności i pytają się już moich kolegów inni, kiedy młodzików faza pierwsza będzie. <laughs> Także tak.
Są zainteresowani młodymi, prawda? Coś tam im sprzedamy, nie? Przecież po to to jest też.
No, na pewno, na pewno.
Co po to też to jest. Podobają ci się te gołębie?
Ta, bardzo ładne, bardzo ładne.
Nie zawsze te ładne są dobre, albo te dobre są ładne, ale u mnie mamy takie szczęście, że te gołębie są i dobre, i ładne.
No, widać po zachowaniu się gołębi. Mają charakter, mają taką osobowość i spokojne, i bystre, i to się da zauważyć.
Spokojne, nie? Tak.
Tylko trzeba, one wszystko dadzą z siebie, tylko trzeba odszukać.
Trzeba to odpowiednio prowadzić.
To po prostu prowadzić, tak.
Trzeba odpowiednio prowadzić. Trzeba im pomóc.
Pomóc, tak.
Same tego nie zrobią.